Dzień dobry Państwu, witam Państwa Stanisław Brzozowski. Oglądacie Państwo telewizję Telepress, a dzisiaj po dłuższej przerwie, bo w ogóle jesteśmy <laughs> troszeczkę po dłuższej przerwie, mam nadzieję, że Państwo nam to wybaczą, gościmy Rafała Meklera, lidera Ruchu Narodowego na województwo lubelskie. Witam Cię, Rafale.
No witam Ciebie, Stasiu, witam Państwa.
Ostatni raz żeśmy się widzieli na Marszu Niepodległości w Warszawie, no ale już mamy dzisiaj 1 grudnia, czas szybko leci, więc...
Tak jest. Tak jest, tak. No, ciekawostka, dzisiaj mamy Światowy Dzień AIDS, tak? No tutaj też taka dygresja drobna, pewnie bardzo mało z naszych telewidzów wie o tym, że AIDS, jak tylko pojawił się, gdy rozpoznano tą chorobę, został nazwany GRID. GRID od angielskiego, to taki skrót od Gay Related Immune Deficiency, czyli związana z homoseksualistami, no spadek odporności związany ściśle z homoseksualizmem, więc to też, żebyśmy wiedzieli, bo to też bardzo dobrze, to akurat ten dzień tak pokazuje, w jaki sposób manipuluje się językiem, jak zmienia się konteksty, żeby powiedzmy nie tworzyć tego tła, którego mainstream by tworzyć nie chciał.
Aha, no to już wszystko wiadomo, o co chodzi. No tak, ale ja to skomentuję może, bo jak tu żeś nawiązał do tego tematu, to że my akurat obydwaj nie mamy problemu ani z AIDS, ani z tą przyczyną, która skłania, powiedzmy, do <laughs> zachorowania.
Zdecydowanie, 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 zdecydowanie. Nie jestem na pewno gay related. <laughs>
<laughs> Także tu uspokajamy naszych telewidzów. I przejdźmy może do pierwszego tematu. Mianowicie chciałbym Ciebie zapytać o Twoją opinię, bo ostatnio dowiedzieliśmy się z X-a, bo tak się składa, że polityka teraz na X-ie jest uprawiana, więc minister Przydacz z kancelarii prezydenta Nawrockiego, zresztą należy tutaj chyba podkreślić fakt, że minister Przydacz przeszedł z kancelarii prezydenta Dudy, jak to się mówi, takim dziarskim krokiem do ekipy prezydenta Nawrockiego.
Mhm.
No to jest jakaś taka sugestia z mojej strony, bo o co chodzi? Chodzi o to, że Pan prezydent Nawrocki miał się spotkać z Viktorem Orbanem na Węgrzech, bo wizyta miała mieć tam 2,5 doby, teraz została skrócona i właśnie została skrócona o to spotkanie z prezydentem Orbanem. Rzekomo chodzi o to, że prezydent Duda nie będzie się z nikim spotykał, kto się spotyka z prezydentem Putinem. Więc dziwna sprawa, bo spotykał się z prezydentem Trumpem, a on też się spotyka z prezydentem Putinem. No, Xi Jinping się spotyka z prezydentem Putinem. No, masa innych osobistości liczących się w polityce światowej spotyka się z prezydentem Putinem. No, czy to jest w tym jakiś sens? Czy my nadal mamy pozostawać tym imperium, czy tam humanitarnym, czy mocarstwem humanitarnym, czy w końcu zrozumiemy, że polityka nie na tym polega, tylko polega na działaniu w interesie własnego narodu, własnego kraju.
Mocarstwem moralnym.
No i co my właściwie zyskujemy? No bo ja bardzo próbuję się przypatrzeć, wytężam wzrok, ale ja nie widzę żadnych korzyści z tej decyzji prezydenta Nawrockiego. A ty jak uważasz?
Znaczy tutaj należy tutaj rozdzielić dwa porządki. Porządek ten, powiedzmy, perspektywę tą, którą przyjmuje kancelaria prezydenta i z ich perspektywy, no taktycznie może to nie jest najgorszy pomysł. Ja mówię z ich perspektywy, bowiem moment jest bardzo niefortunny, bo zakładam, że umowa, że wcześniej to spotkanie było omawiane dużo wcześniej, a znowu dynamika sytuacji ogólnej też jest inna. No i pojawiła się ta wizyta Orbana u Putina i prawdopodobnie oni bali się tego, że zostanie, powiedzmy, tak jakby kolejna wizyta Orbana związana w jakikolwiek sposób z tą wizytą u Putina, tak? I to prawdopodobnie ta obawa. Aczkolwiek ja nie uważam, że powinniśmy, tak jak mówię, rozumiem z tego punktu taktycznego, z kancelarii prezydenta i tak dalej. Ktoś tak sobie to wyliczył, ktoś tak stwierdził, no okej, ale z drugiej strony, no, to Orban jest naszym sojusznikiem w Unii Europejskiej, bo bardzo często jest tak, że my słyszymy, powiedzmy, że my jako tutaj strona konserwatywna, dlaczego wy nie krytykujecie Rosji? Tak, no ale gdyby teraz przyjrzeć się naturze krytyki, którą my używamy, którą stosujemy, no to się okazuje, że ta natura ma głównie wymiar gospodarczy albo kulturowy i z reguły jest w odniesieniu albo w stosunku do Unii Europejskiej, albo w stosunku do Ukrainy. I teraz wymiar gospodarczy, no to oczywiście kwestia Ukrainy, ta kwestia tego bezrefleksyjnego takiego bezmyślnego pomagania Ukrainą momentami, pomagania Ukrainie, a z drugiej strony mamy, no, krytykujemy też Unię Europejską za te wszystkie polityki, które garotą klimatyczną ściskają szyję gospodarki polskiej przede wszystkim, bo to jest ten punkt odniesienia, który nas powinien interesować. I dlatego my krytykujemy, a znowu też dlaczego nie krytykujemy Rosji? No, z Rosją nie jesteśmy w żaden sposób ani gospodarczo w tym momencie związani, ani kulturowo nic od Rosji nie zależy. Oczywiście będziemy krytykować Rosję za to, że Rosja zaburzyła powiedzmy architekturę bezpieczeństwa w Europie, bo za to należy Rosję krytykować. Żebyśmy mieli jasność, bowiem no, jakby nie patrzeć, wywoływanie wojny, napadanie na drugie państwa, no nie mieści się w kategoriach państwa demokratycznego, też żebyśmy mieli jasność. Ale krytykowanie powiedzmy Rosji tutaj za jakieś kwestie związane z gospodarką czy kulturowe, no to jest bezcelowe, bo my nie mamy żadnych relacji. Krytykujemy Rosję i możemy i krytykujemy Rosję za różne zaszłości historyczne. Krytykujemy Rosję za postępowanie chociażby w kwestii cmentarza w Katyniu, tak, gdzie zdjęto polskie insygnia, ale no tutaj ta, powiedzmy, wymiary naszej krytyki, no też, tak jak mówię, ograniczają się do tego, w jakiej relacji jesteśmy, tak? Możemy krytykować relacje.
No dobrze, ale słuchaj, po pierwsze tak, prezydent Trump spotyka się z Viktorem Orbanem i bardzo go szanuje i nawet podczas spotkania któregoś tam, nie wiem czy to na Alasce, czy gdzieś, to pytał się, gdzie jest Wiktor w ogóle, dopytywał się o Wiktora Orbana, ceni go po prostu jako niezależnego polityka i takiego samodzielnego gracza na arenie międzynarodowej.
Ja tego nie neguję. Mało tego. Więc,
Druga sprawa, którą ja troszeczkę inaczej widzę, to uważam, że ta wojna na Ukrainie to tak do końca nie została wywołana przez Rosję, bo została wywołana, przyczyny w zasadzie były, to był ten Majdan, który został, na który Amerykanie wydatkowali 5 miliardów dolarów i jest to też uważane cały czas, sami Amerykanie mówią, że to jest proxy war. Że to jest proxy war, że to jest, że Rosja została sprowokowana tym, że Amerykanie nie dotrzymali swoich umów, które by zawierali wtedy, kiedy Ukraina oddawała broń nuklearną.
ale okej.
Pamiętasz tę sytuację?
Memorandum Budapesztańskie, tak.
Tak, memorandum budapesztańskie i gwarancje miały być, ale Ukraina między, tak jak to mówią, niedomówione może to było, miała pozostać tym państwem neutralnym, a tutaj zaczęły być działania pozyskania czy wyłuskania Ukrainy z tej strefy wpływów rosyjskich, co jest wiadomo dla imperium rosyjskiego zabójcze.
Więc
Więc tutaj Rosja w zasadzie broniła status quo w pewnym sensie, nie?
dobrze, tylko jeszcze wrócę do tego, odniosę się do tego, co powiedziałeś, tylko wrócę jeszcze do tego Orbana. Mało tego, Orban dostał zielone światło ze Stanów Zjednoczonych co do tych działań Powiedzmy w relacjach Węgry-Rosja co do działań odnośnie powiedzmy pozyskania gazu i tych surowców energetycznych, plus jeszcze dostał zielone światło na budowę elektrowni atomowej przy pomocy Rosjan, więc to też było tutaj to działanie skoordynowane.
No właśnie.
A co do tutaj samej sytuacji powiedzmy związanej z tym, no ja postrzegam to w ten sposób. Jeżeli byśmy poszli do sądu, tak, i mamy w sądzie sytuację, że powiedzmy ktoś kogoś pobił, tak? Wyobraźmy sobie taką sytuację. I teraz zawsze ten, kto uderzył pierwszy, będzie wzywany do tego, żeby wyjaśnił, będzie wstawiany w roli potencjalnego agresora.
No tak, tutaj masz rację.
I to w jaki sposób, to będzie działało pod każdą szerokością geograficzną, wszędzie.
No tak.
Ten, który zaatakował, zawsze będzie się tłumaczył, zawsze będzie postrzegany jako winny, a dopiero potem kwestia tego i wysokości wyroku będzie uzasadniana racjami jego.
No tak. No tak.
Więc żebyśmy mieli jasność.
Nieważne, że ten go przedtem opluł, sprowokował różnymi brzydkimi słowami, prawda?
To nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia.
Ważne, że ten uderzył.
To nie ma znaczenia. Agresor zawsze jest winny, no przykro mi bardzo. Rzecz też cała polega na tym też, to o czym ty powiedziałeś, to nie tylko memorandum budapesztańskie, bo przypomnijmy, że w 2008 roku był szczyt NATO w Bukareszcie, na którym to szczycie NATO zadeklarowało przyjęcie do struktur NATO Gruzji i Ukrainy.
No właśnie.
Wówczas Rosjanie już mówili, że jest to czerwona linia, która będzie nieprzekraczalna, na której przekroczeniu oni się nie godzą. No, później oczywiście były te ćwiczenia NATO w Gruzji i tak dalej. No i pamiętamy sytuację z Gruzją. No, oczywiście granie tymi mniejszościami i tak dalej, no to Rosja potrafi w tą taką politykę, to też należy sobie jasno powiedzieć. No oczywiście no, sytuacja z Gruzją wiadomo jaka była, była wojna i tak dalej.
Mhm.
I po tym samym kluczu była wywołana wojna na Ukrainie, tak? Bo tutaj były jasne deklaracje tego, żeby no jednak Ukraina deklarowała, że do tego NATO nie wejdzie. Zresztą jest książka Abelowa, która mówi, której tytuł jest, polecam książkę, jak Zachód wywołał wojnę na Ukrainie. Też jest, czy jak wywołaliśmy wojnę na Ukrainie, która cały krok po kroku to opowiada, tak?
No właśnie.
A znowu wracając już do...
No, John Mearsheimer, Wielkie Złudzenie, prawda, też tutaj dokładnie jest to wszystko opisane, te mechanizmy.
Tak. No to oczywiście to nie może, nie, tutaj nie ma co dyskutować, ale wracając do samego meritum, o którym zaczęliśmy od którego zaczęła się też te dygresje, które zaczęliśmy, tak?
Mhm.
No ja uważam, że tak jak mówię, taktycznie rozumiem, dlaczego tak się stało, aczkolwiek uważam, że długofalowo, strategicznie to nie było dobre. To nie było dobre, bo no wiemy jak jest.
No.
Przy czym też, żebyśmy też mieli pełny obraz, nie należy idealizować Orbana, bo przypomnijmy sobie, gdy były te kwestie ekologiczne głosowane w Unii Europejskiej, wówczas mieliśmy dogadane, że i my, i Węgry będziemy wetować te wszystkie ekoidiotyzmy, te polityki i wówczas Węgry się wycofały.
Mhm.
Bo dostały oczywiście tam różne bonusy ze strony Unii Europejskiej, więc to też nie jest tak, że tutaj są jakieś
No. Węgry grają nas dla siebie, nie? I na siebie, nie?
Węgry grają dla siebie i dlatego tak jak mówię, no tutaj ta powiedzmy odmowa wizyty, ona oczywiście strategicznie, długofalowo w mojej opinii będzie wyglądała źle. Krótkoterminowo, taktycznie jestem w stanie ją zrozumieć, aczkolwiek no, niekoniecznie się z nią zgadzam.
Mhm. Wiesz, bo chodzi mi o co, że Węgry na przykład zupełnie świadomie właśnie prowadzą taką politykę w interesie węgierskim i na przykład ich stosunek do tej wojny na Ukrainie jest zupełnie inny niż naszych warszawskich, powiedzmy, rządów.
Oczywiście.
W związku z czym może przejdźmy gładko do tego tematu ukraińskiego, bo przecież wiemy doskonale z doniesień medialnych, bo tego się nie da zamieść pod dywan, że afera goni aferę i aferą pogania. No, można to tak by kolokwialnie określić.
No tak.
W związku z czym teraz ostatnio podawały media o tym, że bliski, najbliższy, można powiedzieć, prawa ręka Zełenskiego, prezydenta Zełenskiego, pan Jermak został aresztowany przez NABU, tą antykorupcyjną służbę, która jest tam na szczęście kontrolowana przez Amerykanów, bo gdyby nie, to pewnie już tam były próby wcześniej, żeby ją podporządkować sobie przez Zełenskiego.
No, była próba i tak.
No i teraz wiesz, nasz stosunek jakby do tego, w tym sensie, że na przykład minister, w tej sytuacji minister Sikorski deklaruje, że ofiar damy po prostu jako Polska, jako państwo z naszego budżetu, z naszych podatków 100 miliardów, nie, 100 milionów chyba przesadziłem, dolarów. Akurat taką kwotę ukradli niedawno i podawały media. Czy to właśnie ma jakąś zbieżność? Jest jakaś zbieżność między tymi kwotami? No i generalnie chodzi w ogóle o jakikolwiek sens wspierania czy dokładania do worka bez dna.
Ja uważam, że tutaj bardzo, bardzo dużo wątków jest, które no, można poruszać. Oczywiście temat jest bardzo szeroki. Po pierwsze, z mojej takiej wiedzy, powiedzmy podręcznej, to my Ukraińcom bardzo, bardzo wiele, bardzo wiele, wiele
Pomogliśmy.
pomogliśmy, pomagamy i ma to wymiar finansowy, bo chociażby sprzed kilku dni informacja, że BGK emituje obligacje na sumę ponad miliard, miliard 100 milionów na pomoc Ukrainie. Czyli my tworzymy dług, obligacje są pięcioletnie, czyli w ciągu 5 lat będzie trzeba je wykupić, więc my generujemy dług na poziomie państwo, przypominam, które ma potworny deficyt, państwo, które nawet na NFZ nie ma, nie, ludzie nie są w stanie, bo ja Indywidualne informacje, rozmawiam z ludźmi, operacje, które powinny być przeprowadzane w tym roku, są przekładane na następny rok, bo już nie ma pieniędzy, bo byłoby to nadwykonanie. Szpitale boją się, że po prostu jeżeli wykonają tę operację, to nikt im za to nie zapłaci. I teraz takie samo państwo, które naprawdę jest potężnie niedofinansowane w bardzo wielu zakresach, generuje dług w wysokości 1 100 000 000 na Ukrainę. To samo państwo płaci setki milionów za internet dla Ukrainy. To samo państwo spłaca odsetki od długów ukraińskich. To samo państwo wysyła 100 milionów dolarów na Ukraińcom po prostu. I tu się nagle okazuje, że może się w głowie zakręcić od tych sum, jakie my przelewamy na Ukrainę. I każdy oczywiście trzeźwo myślący, odpowiedzialny Polak zada sobie pytanie, dlaczego my to robimy? Jaki jest sens? Jaka jest racja bytu? Takiej w ogóle racja takiej postawy. I teraz zadaję sobie zawsze to samo pytanie, które zadawać można przy kwestiach polityk klimatycznych, gdzie jeżeli, to bodajże Warzecha pytał o to, o politykę klimatyczną, że zapytał o to, jaki jest realny horyzont czasowy, w jakim pieniądze, które zainwestujemy, realne pieniądze, spowodują, że klimat się oziębi i o ile stopni. I tak samo możemy zadać dziś pytanie, i to pytanie powinno być zadawane, nie jest zadawane, w jakiej realnej perspektywie czasowej, przy zaangażowaniu jakich środków finansowych Ukraina byłaby w stanie chociażby mieć przewagę nad Rosją. Bo to, że Rosji się pokonać przynajmniej w tym układzie nie da, bo państwa, które ma broń atomową, nie da się pokonać, bowiem broń atomowa jest bronią państwa postawionego pod ścianą. Jeżeli Rosji, zresztą to Rosjanie o tym mówią, że jeżeli Rosji nie będzie, to im jest świat niepotrzebny. Zresztą mało tego, gdyby nawet udało się Rosję zniszczyć, to przypominam, że w Rosji jest mechanizm tak zwanej martwej ręki, czyli w momencie, gdyby kręgi decyzyjne rosyjskie zostały unicestwione, to cały arsenal atomowy zostanie odpalony na państwa Zachodu. Więc, tak jak mówię, brak jest kogokolwiek, kto w racjonalnej perspektywie wyznaczyłby jakiekolwiek cele, które my chcemy osiągnąć. Bo gdybyś ty czy ja inwestował pieniądze, załóżmy, nie wiem, kredyt byś chciał wziąć. Wyobraź sobie taką sytuację, chcemy wziąć kredyt, tak? Masz jakiś pomysł na biznes, to ty masz przedstawić biznesplan, w którym będzie jasno, krok po kroku wypisane, w którym momencie ty planujesz te pieniądze odrobić, w jaki sposób. Wszystko jest, powinno być, cały plan powinien być narysowany i jeżeli on jest fizycznie wykonalny, jest racjonalny, wszystko jest zgodne, powiedzmy, i ryzyka są policzone, wówczas dopiero bank ci da pieniądze. A tutaj mamy taką sytuację, że my na zasadzie jakiegoś takiego powiedzmy, sentymentu, emocji, odruchu serca.
No właśnie. Odruchu serca.
Tak, my jesteśmy mocarstwem moralnym, tak? No, okradamy de facto naszych obywateli, bo z tym mamy do czynienia. Bo każda operacja, która została przełożona, każdy żołnierz, który jest niedofinansowany, który w tym hełmie dalej z Ludowego Wojska Polskiego biega po poligonie, jest tak naprawdę skutkiem tego, że państwo polskie przekierowuje środki nie tutaj, gdzie powinno.
No tak, no ale tak jak mówisz, każda inwestycja minimum 7 lat powinna się zwrócić, prawda?
No różne są inwestycje, różne horyzonty, czasami się buduje 10, nie więc.
No, to są tak długofalowe też inwestycje, ale generalnie
Ale generalnie tak, wymaga się od planu i jakichś założeń. Oczywiście są imponderabilia, są jakieś czynniki tak zwane vis major, tak, siła wyższa, ale generalnie zasada racjonalnego wydawania pieniędzy, która obowiązuje w każdej instytucji oprócz państwa, oprócz rządzących, jest taka, że państwa polskiego, powiedzmy, jest taka, że my musimy wiedzieć, kiedy te pieniądze do nas wrócą, tak?
to oprócz państwa polskiego chciałeś powiedzieć.
Ewentualnie, jeżeli do nas nie wrócą, jakie korzyści niematerialne osiągniemy za pomocą tego działania, tak?
No tak, no ja tutaj specjalnie nie widzę, bo tak, po pierwsze, jak robisz jakąś inwestycję, no to jak wydajesz pieniądze, to dostajesz pokwitowanie, prawda? A tutaj wydajemy pieniądze i my nikt nam nie kwituje tych pieniędzy.
Mało tego, Amerykanom nikt nie kwitował przecież te pieniądze, które
No ale oni mają siłę, oni mogą wyegzekwować.
no mają, bo mają nabór.
A my jak możemy wyegzekwować, jak my mamy słabszą armię niż armia ukraińska? No to jak my będziemy egzekwować, to przecież to co, powiemy im, słuchajcie, no tak się nie robi, nieładnie?
Ja uważam, że w stosunku do Ukrainy,
Do złodziei? No bo taka jest prawda, no nie oszukujmy się, no, tam jest po prostu korupcja, tam jest złodziejstwo i to trudno mówić o tym, żeby tam były normalne jakieś struktury państwa normalnego.
no ale okej, ale dobrze, ale to też zwróć uwagę jeszcze na jedną rzecz, że ludzie bardzo często zastanawiają się, dlaczego na przykład Unia Europejska albo Ukraina ma tak dobre relacje w Unii Europejskiej, a znowu Unia Europejska ma tak dobre relacje.
Bo tutaj też złodzieje są.
No bo jeżeli widzimy, że Ursula von der Leyen, celowo tak mówię, Leyen, wysyła SMS-y, SMS-ami zamawia nam szczepionki, no to przecież to jest jeden do jednego ten sam system, co na Ukrainie, gdzie oni tam podejrzewam, że w ten sam sposób operują, że też brak transparentności, brak absolutnie jakiejkolwiek odpowiedzialności za wydatkowanie pieniędzy.
Liar, tak. <laughs> Kłamca. No tak.
No tutaj to widzimy, że to jest System korupcyjny brukselski połączył się z systemem korupcyjnym ukraińskim i tu jest symbioza, tak? No, a pomiędzy nimi jest Polska i przez Polskę trzeba przejechać.
Mhm, mhm. <clears throat> No tak. No już nie będziemy, jak to mówią, wspominać o tej kwestii wołyńskiej, bo przecież można było tę sprawę załatwić w ciągu tych już 3 lat jakby trwania tego konfliktu, nie?
Ale problem z Wołyniem, to też może jednym zdaniem się odniosę, albo dwoma. Problem z Wołyniem polega na tym, że tak, dziś Ukraina, państwo, które ma naprawdę wątłe podstawy historyczne, tak, jeżeli zaczniemy przyglądać się, powiedzmy, bo też spójrzmy na Polskę, tak?
Nie no. Przez Niemców i przez Austriaków zostało stworzone, tak <laughs> między nami mówiąc.
To już, ale nawet nie wchodząc w to, zwróćmy uwagę na jedną rzecz. My jako Polacy jesteśmy w stanie znaleźć polskich królów, jesteśmy w stanie znaleźć przedstawicieli polskiej magnaterii, jesteśmy w stanie znaleźć przedstawicieli polskiej szlachty, jesteśmy w stanie znaleźć przedstawicieli chłopstwa czy przedstawicieli kleru i tak dalej. My jesteśmy w stanie mieszczan, żołnierzy i ludzi, którzy po prostu identyfikowali się z Polską, byli uosobieniem polskości, tak? I czyli my jesteśmy w stanie, sięgając historią wstecz, odnaleźć przedstawicieli polskości, Polaków, tych depozytariuszy polskości, odnaleźć w każdym stanie społecznym i w każdej praktycznie epoce historycznej, tak?
Mhm.
Oczywiście, no być może poza zaborami rzeczywiście, tak? I teraz przenieśmy to samo na Ukrainę. Ukraina tak, jeżeli sięgnie do stanu szlacheckiego, no to się okaże, że to byli głównie Polacy. Króla swojego też praktycznie nie mieli, można powiedzieć, tak? Jeżeli no jakaś magnateria, to też byli wszyscy Polacy. I teraz co zostało tylko Ukrainie? Została Ukrainie tylko ta wyszywanka, bo są w stanie się odnieść tylko do warstwy chłopskiej, tej z przeszłości i nic poza tym, tak? Dlatego symbolem Ukrainy jest dzisiaj wyszywanka, tak?
No tak.
I teraz państwo, które ma tak wątłe podstawy, powiedzmy, swojej bytowości, musi szukać tej tożsamości, oparcia tej tożsamości w jakichś innych, nawet wcześniejszych, tak, jakichś powiedzmy wydarzeniach, czy osobach, czy czynnikach, czy jakichś sytuacjach, tak? I dlatego oni sięgają po ten banderyzm, dlatego oni wypierają Wołyń, bo muszą wyprzeć, bo nikt nie jest w stanie się pogodzić z tym, że nie masz tej perspektywy historycznej wstecz aż tak bardzo, powiedzmy jest tam Chmielnicki, tak, no ale to są jakieś tam jednostki, nie jesteś w stanie sięgnąć, a to znowu czego ty sięgasz, okazuje się być niestety takim zgniłym jabłkiem, które no pomimo tego, że powiedzmy może wyglądać dobrze, a de facto będzie czymś, co ma jednak bardzo negatywny wydźwięk.
Mhm, mhm.
I tak, to jest właśnie taka jest Ukraina, tak? I oni dziś Budując tą swoją tożsamość na Banderze, na tym wszystkim, nie mogą uznać Wołynia. A my znowu nie możemy się zgodzić na to, żeby zbudowali gmach swojej tożsamości narodowej na gloryfikacji Bandery, bo jeżeli zbudują tą swoją tożsamość na Banderze, to my potem tego gmachu nigdy nie zburzymy.
No tak, ale Bandera, Szuchewycz to są twórcy, w zasadzie kontynuatorzy też w pewnym sensie tej budowy tej tożsamości ukraińskiej w nienawiści do Polaków tak naprawdę.
W kontrze.
W kontrze, tak.
Tak.
No.
Nie, no to przecież...
Więc o jakich my stosunkach możemy mówić z państwem, które buduje swoją tożsamość narodową na nienawiści do Polaków?
Ale w latach 20. Nie, no zdecydowanie. Ale oczywiście w latach...
A my im pomagamy, dajemy im wszystko, serce na dłoni, no i jaki efekt ma być z tego? No to przecież jest nielogiczne zupełnie.
No jest nielogiczne i też przecież my teoretycznie patrząc na to, będąc państwem w Unii Europejskiej, powinniśmy móc oddziaływać na państwa europejskie, żeby one wymagały od Ukraińców odrzucenia tego tła, bo tutaj też żebyśmy mieli świadomość, cały koncept powiedzmy tego wpisywania się w ten banderyzm polega na tym, że na tym micie, że banderowcy walczyli z Sowietami. I tutaj nagle się okazuje, że w ten koncept z bolszewizmem, tak? W ten koncept pasuje na przykład 14.
Mhm.
Dywizja SS. No bo przecież walczyła z bolszewikami, tak?
No tak.
I tutaj tak jak oni to rozpatrują w ten sposób, że tak jakby trzy pokolenia później znowu są w tym samym miejscu.
<laughs>
To też żebyśmy mieli świadomość, tak? Skąd się bierze powiedzmy ten sentyment do Niemiec, do tego nazizmu i tak dalej, bo oni tutaj widzą pewną paralelę oczywiście, tylko że no my widzimy naszą perspektywę, tak?
Mhm.
Polacy z Niemcami nie współpracowali.
Znaczy my widzimy we dwóch, bo nie wiem, czy rząd warszawski to widzi.
Nie no. To rząd warszawski...
Czy on w ogóle cokolwiek widzi? Bo tu jeszcze, wiesz, można byłoby zapytać się w ogóle w tym momencie, dlaczego oni tak głupio postępują. Czy może ta afera podkarpacka tutaj ma jakiś związek z tym?
Prezydent Duda mówił, że nie wie, o jaką aferę chodzi.
<laughs>
<laughs>
No cóż. <laughs>
Nie wiem, jest trudno naprawdę powiedzieć. Znaczy ja mam taką tezę, powiedzmy, na własny użytek, którą gdzieś tam sobie ukułem, że na przykładzie, powiedzmy, ostatnich dwóch kadencji powiedzmy, rządów w Polsce można zauważyć, że czym inny, znaczy bardzo, bardzo jaskrawo widać, Różnicę pomiędzy interesem narodowym a racją stanu. Bo się okazuje, to też warto zwracać uwagę, co mówią politycy. Bo politycy mówią na przykład, że racją stanu jest pomaganie Ukrainie. Tak? Racją stanu. Czyli a racja stanu...
Jesteśmy sługami, krótko mówiąc, narodu ukraińskiego.
Nie, racją stanu według polityków jest pomaganie Ukrainie, czyli wysyłanie pomocy, przygarnianie tych wszystkich ludzi, dopuszczanie ich do socjalu, dopuszczanie ich do systemu opieki zdrowotnej, praktycznie traktowanie na równi z obywatelami, bo według nich to jest racja stanu.
Mhm.
Racja stanu jest to taka wizja polityczna, ideologia, a może być ideologia to także utopia, żebyśmy mieli świadomość.
No właśnie.
Bo utopia z definicji z Polskiej Encyklopedii Filozoficznej jest taka, że utopia jest to próba, czy idea jest to próba wprowadzenia utopii w życie. I teraz dziś racją stanu rządów polskich jest pomoc Ukrainie. Ale czy jest to zgodne z interesem narodowym? No tu bym wątpił, bo jeżeli naród, który ponosi główne koszty, powiedzmy, prowadzenia tej wojny i tak dalej, tak naprawdę naród, który ponosi koszty utrzymania dwóch państw, żebyśmy mieli jasność, czy w jego interesie jest to, żeby nie mieć dostępu do lekarza, żeby nie mieć dostępu, powiedzmy, żeby nie mieć poczucia bezpieczeństwa na przykład. Bo przecież bezpieczeństwo jest wielowymiarowe, jest bezpieczeństwo postrzegane jako to bezpieczeństwo militarne, ale bezpieczeństwo może być postrzegane na przykład jako zabezpieczenie usług publicznych. Więc tutaj tak naprawdę, jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem, jest w Polsce i na przykładzie działań rządów dotychczasowych, powiedzmy, no chociaż minimum z dwóch kadencji, widać potężny rozdźwięk pomiędzy interesem narodowym a racją stanu.
No i na tym zakończymy dzisiaj, proszę Państwa. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do komentowania, lajkowania, udostępniania i zapraszamy do oglądania naszych kolejnych wywiadów. Do widzenia Państwu.
Dziękuję bardzo.